Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Zegarkowy Kwadrans. Ja jestem Roland, a to jest mój nadgarstek. Słuszny, ponad 20 cm. A to jest mój zegarek. Jak wiecie, nie jestem fanem patelni na ręku. Preferuję klasyczne 39 mm, a jak mnie najdzie ochota na odrobinę szaleństwa, może 42.
Count up 4. Z pasji do zegarków.
Pamiętacie mój roast zegarków marki Diesel? O tak, pamiętacie. Dostałem od Was dużo wiadomości. Niektórzy z Was pisali, no nareszcie ktoś to powiedział. Ja już mam dość tych wielkich zegarków na nadgarstkach. Ale duża część z Was też pisała do mnie z pytaniem. Jak nie Diesel, to właściwie co? Jak ja lubię duże zegarki, albo jak mam bardzo duży nadgarstek i małe zegarki po prostu mi nie pasują. W tym odcinku dam Wam odpowiedź. Duży zegarek nie musi być zły. Może być potężny, może być manifestacją technologii i co najważniejsze prestiżu. Dlatego dzisiaj specjalnie dla miłośników zegarków XXL robię wyjątek i zdejmuję swój mały zegarek i zanurzam się w świat zegarków ogromnych. Przedstawię Wam dzisiaj 10 ogromnych zegarków, których nie trzeba się wstydzić, a można wręcz je nosić z dumą. Zaczynamy oczywiście, jak to u mnie, od najdroższych do najtańszych. Zapraszam! Najdroższy z czasomierzy, które wybrałem, ledwo mieści się w definicji zegarka. Jacob & Co. Astronomia. To bardziej mechaniczna rzeźba, która przy okazji pokazuje czas. Średnica? A kogo to obchodzi przy czymś takim? Ale dla formalności to 47 mm. A wysokość koperty sprawia, że mankiet koszuli płacze, kiedy go widzi. Cena? Cóż, jeśli musicie pytać, to was nie stać. Mówimy tu o setkach tysięcy, a nawet milionach złotych. Dlaczego nie musisz się go wstydzić? Bo to dzieło sztuki. Nosisz na ręku cały układ słoneczny. Przy tym zegarku nikt nie pomyśli, o, jaki wielki zegarek. Pomyśli raczej, kim ty do cholery jesteś? I o to chodzi. To nie jest zegarek, to jest oświadczenie. Kolejnym jest Roger Dubuis i jego seria Excalibur, a konkretniej wersja Spider. Średnica? Często 45, a nawet 47 mm. Dlaczego jest na tej liście? Bo Roger Dubuis to mistrz szkieletowania. Ten zegarek jest wielki, ale jednocześnie lekki wizualnie. Widzisz przez niego, podziwiasz każdy detal mechanizmu i pieczęć genewską. To nie jest toporna bryła metalu, to ażurowa, agresywna konstrukcja inspirowana światem motorsportu. Nosząc go, nie mówisz lubię duże. Mówisz doceniam kunszt i nowoczesny design. No i oczywiście masz na to worek pieniędzy, bo ceny szybują w setki tysięcy złotych. A teraz coś dla fanów kontrowersji. Romain Jerome, marka znana z nietypowych materiałów i ich seria Titanic DNA.
Tak, dobrze myślicie, to są zegarki z domieszką stali z wraku Titanica. Średnica dochodząca do 50 mm. Te zegarki są masywne, ciężkie i wyglądają jak bule z okrętu podwodnego. Dlaczego to nie wstyd? Bo za tym rozmiarem idzie niesamowita historia i koncept. To nie jest po prostu duży zegarek. To jest temat do rozmowy. Zardzewiały bezel to nie wada. To cecha. To kawałek historii, który nosisz ze sobą. Oczywiście, jeśli twój portfel jest wystarczająco głęboki. Powoli schodzimy na ziemię, choć wciąż jesteśmy w chmurach. IWC Big Pilot, czyli duży pilot. Nazwa zobowiązuje. Klasyczna wersja ma już słuszne 46 mm. To zegarek z rodowodem nawiązujący do czasomierzy dla pilotów Luftwaffe z czasów II wojny światowej. Miały być wielkie, żeby były czytelne i mieściły ogromne mechanizmy. Dziś Big Pilot to ikona. Prosty, czytelny, z charakterystyczną dużą koronką. Nosząc go, pokazujesz, że znasz się na historii zegarmistrzostwa. To wybór dla faceta, który wie, czego chce. Jest wielki, bo taki ma być. Takie jest jego DNA. To nie jest moda. To jest styl. A za ten styl trzeba zapłacić kilkadziesiąt tysięcy złotych. A teraz marka dla prawdziwych indywidualistów. Graham. Modele Swordfish z dwoma oczami powiększającymi datę i chronograf, albo Chronofighter z charakterystycznym cynglem do obsługi stopera. Średnica? Standard to 46-47 mm. Te zegarki to czyste szaleństwo i testosteron. Wyglądają jak wyrwane z deski rozdzielczej myśliwca Spitfire. Są bezkompromisowe. Dlaczego to nie wstyd? Bo Graham ma swój własny, niepowtarzalny język designu. To nie jest kopia, to oryginał. Nosząc Grahama masz gdzieś, co myślą inni. Jesteś pewny siebie i swojego wyboru. I masz na koncie te 20 do 40 tysięcy złotych, żeby to udowodnić. Pamiętacie japońskie roboty z lat 80.? Azimuth pamięta i stworzył Mr. Roboto. Zegarek wygląda jak głowa robota. Jego wymiary to około 47 na 55 mm. To nie jest zegarek, to jest wehikuł czasu do dzieciństwa. Dlaczego to nie jest żenada jak diesel? Bo za tą zabawną formą stoi świetne zegarmistrzostwo. Retrograde'owe minuty, skacząca godzina. To jest skomplikowana i przemyślana konstrukcja. To dowód na to, że w zegarkach jest miejsce na humor i dystans. Trzeba mieć do tego odwagę i jakieś 20 do 30 tysięcy złotych. A teraz coś dla fanów lotnictwa i hipnozy. Perrelet Turbine. Pod szafirowym szkłem znajduje się tarcza w kształcie turbiny silnika odrzutowego, która swobodnie się obraca przy każdym ruchu nadgarstka. Wersje XL mają 48, a nawet 50 mm.
Ten zegarek żyje. Jest kinetyczny, przyciąga wzrok. Jasne, jest ogromny, ale cały jego urok polega na tym mechanicznym spektaklu. To nie jest udawane, to czysta mechaniczna zabawa na najwyższym poziomie. I co najważniejsze, pod spodem, pod tą wirującą turbiną, często kryją się dość odważne, nazwijmy to, obrazki. Ale to już temat na inny odcinek. Cena? Zaczynamy w okolicach 20 tysięcy złotych. Bernard Richards Manufacture, czyli BRM, francuska marka z motorsportem we krwi. Ich zegarki wyglądają, jakby właśnie zjechały z pit stopu. Lekkie materiały takie jak tytan, charakterystyczne wiercenia w kopercie, rozmiary 46-48 mm to norma. Dlaczego to jest w porządku? Bo to jest autentyczne. Pasja do wyścigów jest tu widoczna w każdym detalu. To nie jest zegarek dla każdego. Ale jeśli kochasz ryk silników i zapach spalonej gumy, to BRM jest dla Ciebie idealny. To surowa, mechaniczna estetyka. Koszt? Powiedzmy, że od kilkunastu tysięcy złotych w górę. A teraz coś dla twardzieli. Ball. Marka z amerykańskim rodowodem, słynąca z zegarków dla kolejarzy, a teraz z produkcji ogromnych, wytrzymałych bestii. Seria Ingenieur Hydrocarbon to zegarki narzędzia. Weźmy taki model Deep Quest. Średnica może nie poraża, bo to tylko 43 mm, ale jego grubość i ogólna budowa sprawiają, że nosi się jak czołg. Dlaczego to jest ok? Bo tu rozmiar wynika z funkcji. Odporność na wstrząsy, potężna wodoszczelność, opatentowana ochrona koronki, no i słynne rurki z trytem, które świecą w nocy bez naświetlania. To jest prawdziwy toolwatch. Nikt ci nie zarzuci, że nosisz go dla szpanu. To zegarek dla faceta, który jest przygotowany na wszystko. Ceny od 10 do 20 tysięcy złotych. A na koniec dowód, że nie trzeba wydawać fortuny, żeby nosić duży zegarek z klasą. Citizen i jego seria ProMaster. Znajdziemy tu modele takie jak słynna Orca czy Ecozilla, które mają po 46-48 mm i wyglądają jak profesjonalny sprzęt do badania głębin. Tak, to zegarek kwarcowy, zasilany światłem, ale w tym przypadku to zaleta. Jest niezawodny, dokładny i nie wymaga serwisowania co kilka lat. To prawdziwy certyfikowany nurek. Wygląda potężnie, bo do tego jest stworzony. Nikt przy zdrowych zmysłach nie porówna go do błyskotki od diesla. To jest profesjonalne narzędzie, które przy okazji świetnie wygląda. I najlepsze na koniec. Cena. Można go mieć już za około 1500 do 2500 zł. I to jest, moi drodzy, inteligentny wybór. Na dzisiaj to już koniec, ale jeśli chcecie więcej propozycji wielkich zegarków, których nie trzeba się wstydzić, dajcie znać w komentarzu.